Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na lekko spóźnioną edycję Glossyboxa, styczniową edycję Glossyboxa. Powiem Wam, że ja już do tego pudełka zaglądam nie raz i nie raz już używałam tych kosmetyków, które się tutaj znajdują. Powiem Wam, że ta wersja pudełka bardzo mi się spodobała. Pudełko w tym miesiącu jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. I tak jak mnie, tak samo i mojej mamie te produkty się również spodobały. Z tego, co wyczytałam, to w tym miesiącu, czyli w styczniu, mamy aż 5 wariantów tego pudełka, także koniecznie napiszcie mi, co jest w Waszych, bo jestem bardzo ciekawa. I zaraz Wam pokażę, co znalazło się w moim. Więc co tutaj mamy? Tak to wygląda, czarny papier, taka srebrzysta wstążeczka. No i co dalej? Mamy oczywiście wszystko to, co powinno być, czyli książeczkę z listą produktów. Bardzo fajne jest też to, że przy zakupie tego pudełka otrzymujecie tutaj taki jakby kupon na darmowy makijaż, który możecie sobie wykonać w Sephorze produktami właśnie Benefit. I tutaj jest napisane, że ten makijaż będzie jakiś super rozświetlający i ten kupon jest ważny do 15 lutego 2014 roku. Także myślę, że całkiem fajnie. Ja ogólnie szaleję za kosmetykami z Benefitu, ale w takim znaczeniu, że bardzo bym chciała wszystkie przetestować, natomiast nigdy chyba jeszcze nie miałam okazji. Natomiast tak czy inaczej jestem bardzo ciekawa i myślę, że na taki makijaż się wybiorę. Może nawet sobie skorzystam przed moimi urodzinami, skoro jest darmowy. Zobaczymy. Dodatkowo mamy jeszcze taką ulotkę informacyjną z takich specjalnych gąbek z Yasumi. Ja o nich pierwszy raz słyszę. I tutaj mamy jakąś zapoznanie się z jakąś promocją, kod rabatowy na, nie wiem na ile procent, ale również do 15 lutego ten kod rabatowy obowiązuje na te właśnie gąbeczki, które tutaj są. No i teraz przechodzimy do tego, co jest w moim pudełku. Zobaczymy, więc ten papier sobie odmykam. I powiem Wam, tak jak wspomniałam, że jestem bardzo zadowolona z pudełka, no ale zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą tutaj chciałam Wam pokazać, jest ta gąbka właśnie z Yasumi. I teraz możecie mnie poprawić, bo nie mam pojęcia, jak to się wymawia, czy to jest konjak sponge, czy jak to się tam mówi. Jeszcze w życiu nie spotkałam się z czymś takim. W ogóle to jest taka śmieszna, bardzo twarda gąbka. Ona pod wpływem wody pewnie mięknie po prostu, ale ja pierwszy raz w życiu widzę taki gadżet. I teraz Wam powiem tak ogólnie, co ta gąbka robi, oprócz tego, że jest twarda i zapakowana w takie tekturowe pudełko. Złuszcza i głęboko oczyszcza skórę twarzy, jednocześnie regenerując ją oraz stymulując przepływ krwi. Za pełny produkt, czyli za taką gąbeczkę, płacimy około 40 zł. No i to jest, jak mniemam, pełny produkt. Zaraz Wam pokażę zresztą, jak to wygląda. To jest zapakowane w takie właśnie Tekturowe pudełeczko. No i co, wyciągam. Ja akurat mam jakąś taką kremową tą gąbkę z jakimś takim sznurkiem. Wygląda to tak, jest zapakowane szczelnie w taki woreczek. Twarde jak skała, no zobaczymy. Jeszcze w życiu czegoś takiego nie miałam, także na pewno bardzo chętnie przetestuję. Czy tutaj jest coś jeszcze fajnego opisane na tej gąbce? Nie wiem. Nie wiem, jak będę jeszcze jej używać, to na pewno Wam o niej wspomnę, bo jest to taki dosyć fajny gadżet, z którym jeszcze, tak jak wspomniałam, nigdy nie miałam do czynienia. Kolejną rzeczą w tym pudełku jest balsam do ciała, balsam z Lirene, Golden Charm. Balsam pozwala poczuć prawdziwą magię złotych drobinek na skórze, która rozbłyśnie szlachetnym blaskiem. Zmysłowy zapach podkreśla naturalne kobiece piękno. Za 200 ml płacimy około 16,99, czyli prawie 17 zł, a tutaj w tej próbeczce mamy tych mililitrów 75, czyli też to w sumie nie jest mało. Jeżeli chodzi o zapach, to zapach moim zdaniem jest po prostu przepiękny. Jakby były perfumy do tego, to prawdopodobnie bym je kupiła. Po prostu pachnie prze, prze, przecudownie. Jeżeli chodzi o te drobinki, to faktycznie one tutaj są i nie wiem, czy będą się utrzymywać długo na skórze, ale są na pewno widoczne. Bardzo, bardzo ładnie się skóra mieni. Nie są jakoś super takie nachalne i bardzo widoczne, ale taki subtelny, super subtelny blask daje, a zapach jest po prostu przepiękny. I tak tego w kamerze nie zobaczycie, więc Wam tego nie będę tutaj na siłę pokazywać. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę bardzo fajny. I ja sobie ten balsam zachowam na lato, na cieplejsze dni, może na wiosnę, kiedy już będziemy trochę bardziej tej swojej skóry na wierzch wydobywać, ponieważ po prostu na razie nie potrzebuję nowego balsamu, a tutaj magia złota na skórze bardzo mnie tutaj przekonuje, jeżeli chodzi o lato, więc to jest kolejna rzecz. Kolejnym produktem jest taki olejek arganowy z firmy Pantene i za pełny produkt płacimy, czyli za 100 ml płacimy około 22 zł. I teraz Wam przeczytam, o co jest tutaj napisane. Olejek arganowy zapewnia 24-godzinną ochronę przed uszkodzeniami oraz odżywianie dla zdrowo wyglądających włosów bez ich obciążania. Ja na razie używam innego olejku arganowego z Biowaxu, taki arganowo jakiś tam, jakiś tam. Natomiast, więc tego jeszcze nie będę używać, natomiast myślę, że za jakiś czas sięgnę również i po ten produkt i Wam być może coś więcej o nim opowiem. Ja ogólnie powiem Wam, naprawdę bardzo, bardzo lubię stosować takie różnego rodzaju olejki. Po każdym myciu włosów coś takiego używam, więc fajnie. <clears throat> Fajne jest też to, że ma tutaj pompkę, więc nie trzeba się bawić w jakieś wylewanie, jakieś przelewanie, nie wiadomo co, tylko bardzo poręczny tutaj jest sposób wydobywania tego produktu. Kolejna rzecz to jest pomadka ochronna z firmy Regenerum do ust. Proszę bardzo, tak wygląda. Też jest jeszcze nieodpakowana, bo mam pomadek po prostu strasznie, strasznie dużo, więc na razie chyba nie będę tej używać. Regenerum Regenerum, regeneracyjne serum do ust. Odżywia i pielęgnuje delikatną skórę ust, nawilża i chroni przed utratą wilgoci. Dzięki składnikom zapewniającym odbudowę warstwy lipidowej naskórka, serum regeneruje nawet bardzo suchą i popękaną skórę ust. Za pełny produkt, czyli za taki produkt, w którym jest 5 gramów, płacimy około 15 zł. No i tak, no i co? I to w sumie tyle. Zwykła pomadka ochronna do ust. Zobaczymy, jak to jest z tym nawilżeniem. Moja mama, jak to zobaczyła, to stwierdziła, że to na pewno będzie fajny produkt, bo firma Regenerum jest fajna. Tak przynajmniej słyszałam od mojej mamy. Ja Wam nic więcej na ten temat nie powiem. No i ostatnia rzecz, która bardzo, ale to bardzo mnie ucieszyła, jest to taka próbeczka z Benefitu The Professional i to jest rzecz, którą ja bardzo chciałam mieć od dłuższego czasu i zastanawiałam się nad jej zakupem, natomiast kwota 150 zł no to jest jednak dosyć sporo i zawsze jakoś tak mnie to odrzuca i stwierdzam, że jednak tak bardzo tego nie potrzebuję, ale jest to produkt kultowy z tego co wiem, jeżeli chodzi o Benefit. Wygładza zmarszczki i minimalizuje pory, skóra po jednym zastosowaniu natychmiast wygląda jedwabiście gładko, doskonały jako baza pod makijaż dla każdego rodzaju cery. Za 22 ml płacimy, tak jak mówiłam, 150 zł, 149, no to tam bez tej złotówki. Natomiast to jest już ostatnia rzecz z tego pudełka, ja jeszcze tego nie używałam i trzymam to na specjalną okazję, bo tutaj ta próbeczka ma jedynie 3 ml, więc staram się na razie ją <laughs> przechowywać i użyję jej, tak jak wspomniałam, na specjalną okazję. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o to pudełko. Powiem Wam, że jestem naprawdę, naprawdę bardzo zadowolona i z tego bonu, właśnie takiego kuponu na darmowy makijaż i ogólnie z tej gąbki, bo nigdy w życiu czegoś takiego nie miałam. I powiem Wam, że każdy z tych produktów tak naprawdę przypadł mi do gustu i w tym pudełku podoba mi się dosłownie wszystko. Więc koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o swoich pudełkach i jakie są Wasze wrażenia. I koniecznie dajcie mi znać, czy kupilibyście właśnie to pudełko. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o stronę Glossyboxa, to oczywiście znajdziecie ją w opisie na dole. No i co? No i ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, do następnego filmu. Pa!